Jest piękna pogoda, gdyby nie ten wiatr. Chociaż teraz już mało widzę. Teraz możecie zobaczyć, jak wygląda rozkładanie parawanu, jak jest taka piękna pogoda.
Atakuje nas jakiś potwór! To jest chyba gremlin, bo on lubi wodę! I w ostatnim momencie my uciekli. Także zbieramy się i chyba jedziemy na rybkę.
Dzień doberek.
Dzień doberek. Znów idziemy.
Idziemy sprawdzić, czy to, co mówią w pogodzie, że wieje fest, czy to prawda.
Ale robimy tym samym systemem co wczoraj. Czyli idziemy najpierw tą drogą do tego zejścia, co jest dalej. I będziemy się znowu wracać. I wtedy będziemy wiedzieć, że nie będziemy brać całych tobołów na tą plażę i się rozkładać.
Wiedzieć. Doszliśmy do wniosku, że najpierw mały spacer
Jak już by my, no, na chwilę.
na chwilę
Także idziemy najpierw sprawdzić spacerek i decyzja.
i potem coś wymyślimy.
Albo gdzieś jedziemy, może coś pozwiedzamy. Tylko co tu pozwiedzać z psiakiem, to jest też ciężko, bo jakby my chcieli do jakiegoś muzeum albo ten, to przeważnie nie wpuszczają psów.
No ale zostają nam te parki krajobrazowe.
Ale zostają nam jakieś parki krajobrazowe albo coś w ten deseń.
No, także na pewno nie będziemy siedzieć w chałupie dziś.
No. Także zrobimy sobie spacerek i spotykamy się na plaży. I co?
Jakbyś rozłożył parawan, to by nie było tak wiatru.
<laughs>
Wydaje mi się, że wieje trochę mniej niż wczoraj. Nie sypie aż tak piachem.
No jak nie? Ja czuję po nogach. Jaki werdykt?
Jeszcze nie wiem.
Co to znaczy?
Że jest piękna pogoda, gdyby nie ten wiatr. Przecież teraz już mało widzę.
<laughs> A ty co, zadowolona? No pewnie. Wieje. Mocno wieje. Chodź tutaj. Chodź, idziemy. Idziemy, idziemy.
Łóż. Ułożysz. Szukaj. Oje, pokaż mi ten pychol. O jaki pychol. O jaki pychol.
Biedronka pusta. Wszystko kupiłam. <laughs> Buły, zapiekańce, drożdżówki, parówki. Całą Biedronkę kupiłam. Co robimy potem, jak zjemy?
No, chyba pójdziemy na plażę, nie?
Tak, pójdziemy na plażę.
I już trudno, rozkładamy i siedzimy.
I siedzimy do oporu. Bierzemy tyle jedzenia, ile się da i zostajemy aż do zachodu słońca.
<laughs>
Zdążę przeczytać 3 książki.
A ja się wynudzić.
Nudzisz się na plaży? Przecież masz pieska.
<laughs> Jakiego pieska?
Tego pieska.
To myszy naszą mysiurę? O, jaka śliczna mysiura.
Trzeba wziąć myszorce jedzonko.
Trzeba wziąć mysiorce.
Ale najpierw my coś musimy zjeść, bo głód nas złapała i myśmy jeszcze nic nie jedli.
Głód nas chyci.
No. No to tyle.
Motek jest pod pachą. Parawanik mamy. Idziemy. Nawet mamy do opalania, ale <laughs> tak patrzę, to nam nie będzie potrzebny. Aga jej powiedziała, że idzie na długich galotkach, a ja idę na krótko. Ale wziąłem sobie długie zoki. <laughs> Bo to fajnie wyglądał. No. Także idziemy. Łostow te haś, łostow to. Idziemy i się rozwalamy, no. I leżymy do oporu. O, słoneczko wychodzi, proszę bardzo.
Znaczy do oporu, a się okaże, że nie mamy prowiantu, a jesteśmy głodni.
O, jak jeszcze raz?
Jak się okaże, że nie mamy prowiantu i jesteśmy głodni, to wtedy się będziemy zbierać.
Okej, dobrze.
No. Czyli za 1,5 godziny.
To jak nie będziemy głodni, czyli jak nie będziemy głodni do jutra, no to siedzimy do jutra.
No.
Siku jeszcze przed plażą. Super.
A weźmiesz ten motyk tylko, bo on mi strasznie przeszkadza.
To wiesz co to jest? To jest, ona się robi miejsce na ta woda z morza.
Robisz sobie miejsce, mordko, żeby wypić całą wodę z morza. Zostaw. Zostaw, idziemy.
Teraz możecie zobaczyć, jak wygląda rozkładanie parawanu, jak jest taka piękna pogoda. Ważne obliczenia matematyczne.
3 hours later.
Birma leży. Aga leży. Jo leża. W końcu udało mi się. Ale wieje fest. Atakuje nas jakiś potwór! To jest chyba gremlin, bo on lubi wodę. Już się nie da.
Chciałam powiedzieć, że nie wiem, czy to jest zabawa, ale teraz widzę, że na czeko na ta woda.
To się już zepsuł. To się już zepsuł, to jest niemożliwe.
No jest możliwe, to już to ile? 4 złote chyba.
4 złote, no.
Jest to nie w oko.
Nie trafiłem w oko. Pokonaliśmy go! Pokonaliśmy tego potwora!
Nie chcesz poznać tego gremlina? <laughs> Na plaży w skarpetkach. Widzieliście to?
Cibity.
Czyli to nie jest film sponsorowany. Co powiesz z Gredzie?
Czemu zgredzie?
Nie wiem, tak ci powiedziałam.
Zmęczona? No Hilfe!
Piasek mi wleciał do nosa. Musieliśmy uciekać z plaży, bo się zaciągło. I to tak fest. I w ostatnim momencie my uciekli. Także zbieramy się i chyba jedziemy na rybkę. Dziubuś. Co jest?
Przyjechaliśmy na rybkę, a rybki zamknięte.
Brama zawarto.
Szukamy dalej.
No nic. No co?
No nic, no co, no nic.
No nic, no nic, idziemy. Pojedlimy rybka. Birma, gdzie jest pani? No właśnie. A pani jest w bukseilach. To ale mi spoliło ten pychol. <laughs> Dzisiaj niby nie było słońca, a jednak. No i to tyle. Wieczorek już nas dopadł, że tak się wyrażę. Aga w bukseilach. Czekamy na nią i lecimy do domciu. Wyspać się i jutro kolejny dzień. Także do zobaczenia jutro. Trzymajcie się. Dzięki za oglądanie. Pa!